Mój pasierb sprzedał mój samochód za moimi plecami, więc sprzedałem jego prezenty świąteczne. Od momentu, gdy stałem się częścią ich życia, mój pasierb dawał mi do zrozumienia, że nie chce mieć ze mną nic wspólnego. Był rozpieszczony, roszczeniowy i ledwo mnie zauważał. Jego mama dawała mu wysokie kieszonkowe, a za każdym razem, gdy próbowałem wyznaczyć granice lub go zdyscyplinować, wtrącała się i mówiła: nie jesteś jego prawdziwym ojcem, nie przesadzaj. Gdy zbliżało się Boże Narodzenie, postanowiłem naprawdę się postarać, myśląc, że może to będzie ten moment, który nas zbliży. Kupiłem mu nowiutkiego iPhone'a i najnowszego MacBooka, licząc na to, że chociaż doceni ten gest. Kiedy rozpakował prezenty, nawet nie powiedział dziękuję, po prostu spojrzał mi prosto w oczy i rzucił: to wszystko? Poczułem przypływ gniewu, ale go powstrzymałem. Po prostu poszedłem na górę i powiedziałem sobie, że zajmę się tym później. Następnego ranka musiałem wyjechać w podróż służbową. Kilka dni później wróciłem i pierwsze, co zauważyłem, to brak mojego samochodu na podjeździe. Pomyślałem, że może jest w warsztacie, więc zapytałem o niego. Mój pasierb spojrzał mi prosto w oczy i powiedział: sprzedaliśmy go, żeby kupić więcej prezentów na święta. Wtedy miarka się przebrała. Poszedłem prosto do jego pokoju, zabrałem iPhone'a, MacBooka i każdą jedną rzecz, którą mu kupiłem, i zwróciłem wszystko do sklepu. Teraz poważnie myślę o rozwodzie, bo ile można znosić brak szacunku?